W dwa tysiące szesnastym roku Wrocław zostanie Europejską Stolicą Kultury. To prestiżowe wyróżnienie nadawane jest przez Unię Europejską. Chcąc należycie przygotować się do tego wydarzenia, utworzono otwarte grupy robocze Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnaście Dolny Śląsk, które organizują spotkania w różnych miejscowościach Dolnego Śląska. Po Legnicy i Głogowie przyszedł czas na Kłodzko. Spotkanie robocze takiej grupy odbyło się na Twierdzy Kłodzkiej w Wielkim Kleszczu. Koordynatorem współpracy Europejskiej Stolicy Kultury Wrocław dwa tysiące szesnaście z regionem Dolnego Śląska jest Marek Sztark.
Projektem zarządza instytucja Biuro Festiwalowe Impart dwa tysiące szesnaście, która została powołana z połączenia instytucji Wrocław dwa tysiące szesnaście, który przygotowywał aplikację, z Impartem. Teraz jest to duży producent, który zarządza projektem.
Główny wysiłek finansowy pod względem przygotowania się do tego wydarzenia ponosi miasto Wrocław. Program będzie również finansowany ze środków budżetu państwa na podstawie wieloletniego planu rządowego. Całość tych wydarzeń szacowana jest na wysokość około trzystu milionów złotych.
Mamy nadzieję, że częściowo środki również będą pochodzić od sponsorów. Takie rozmowy są prowadzone oraz od władz samorządu województwa.
W związku z Europejską Stolicą Kultury Wrocław dwa tysiące szesnaście w Kłodzku powołano instytucję Kłodzko dwa tysiące szesnaście.
Instytucja Kultury Kłodzko dwa tysiące szesnaście, którą ja reprezentuję, chce włączyć się w program i w układanie programu Europejskiej Stolicy Kultury Wrocław dwa tysiące szesnaście. Oczywiście nie tylko o Wrocław tutaj chodzi, chociaż to właśnie nasza stolica Dolnego Śląska będzie nosić ten zaszczytny tytuł w dwa tysiące szesnastym roku. My w trakcie spotkań otwartej grupy roboczej chcemy wypracować pewne metody współpracy. W jaki sposób region, miasta Dolnego Śląska mogą aktywnie uczestniczyć w roku dwa tysiące szesnastym w obchodach we Wrocławiu, ale również w roku poprzedzającym, czyli już w przyszłym roku dwa tysiące piętnastym.
A w regionie jest tyle wartościowych zjawisk w kulturze, tyle wartościowych wydarzeń, tyle miejsc istotnych, że Dolny Śląsk również powinien skorzystać z tego projektu.
Jedną z form działania Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnaście są tak zwane mikrogranty.
Propozycja, z którą ja przyjechałam i dołączyłam do otwartej grupy roboczej, to program Mikrogranty, który w tej chwili realizujemy we Wrocławiu. Przede wszystkim chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Dolnego Śląska mieli okazję włączyć się do Europejskiej Stolicy Kultury poprzez własne inicjatywy i własne projekty, czyli żebyśmy mogli wspólnie z nimi zrealizować to, co, to, co oni chcieliby zrobić w swoich miejscowościach.
Ostatni zjazd grupy w tym roku odbędzie się w Wałbrzychu na przełomie dwudziestego dziewiątego trzydziestego września bieżącego roku.
Ta sprawa przewija się przez wszystkie spotkania i myślę, że nie zakończymy dyskusji na temat zmian systemowych
A o działaniach grupy, celach, przyświecających jej ideach czy zadaniach, jakie przed sobą stawia, można dowiedzieć się więcej na stronach internetowych wrocław dwa tysiące szesnaście kropka p l oraz grupa E S K syskonf kropka p l.
w kulturze regionalnej. Rozmawialiśmy w Głogowie o programie obchodów, o głównym programie obchodów na Dolnym Śląsku.